Cześć! Tak ważne tematy jak zasługiwać sobie na coś, jak odbierać wartość na podstawie tego, jak zostaliśmy wycenieni przez innych, a także kwestia tego, czy potrafimy odpocząć nawet jak nie zasłużyliśmy. To są tematy dzisiejszej Ewangelii. Zacznijmy od pierwszej grupy ludzi, którzy pracowali 12 godzin bitych na polu, oczywiście z jakąś tam przerwą, od 6 rano do 6 wieczorem. Pracowali, trudzili się i teraz przyszło im dostać zapłatę. Chcieli, normalna zapłata to był 1 denar. Oni chcą więcej. Czy jesteśmy w tej grupie ludzi, która częściowo robi pracę, wykonuje pracę po to, żeby poczuć się lepiej niż inni, że przecież ja zostałem wybrany, przecież ja dostałem tą pracę, a inni jej nie dostali, to ja jestem lepszy. Przecież to moje kompetencje, to jak wyglądam, to co o mnie mówią, to wszystko sprawiło, że ja zostałem wybrany i ja na tej podstawie odbieram swoją wartość. I chcę, żeby ta wartość miała wyraz w zapłacie. Inaczej ta zapłata mnie zrównuje z innymi tymi może kalekami, może osobami niekompetentnymi, którzy zostali wybrani w ostatniej godzinie. Czy odnajduję siebie tutaj, czy czynię pracę, żeby ją uczynić, żeby ona innym służyła, czy po prostu jest to dla mnie taki plac pokazania wszystkim, jak jestem wspaniały, jak jestem kompetentny i lepszy od innych. Inna grupa osób, ostatnia godzina. Jak oni się czuli, gdy dostali jednego denara, czyli płacę za cały dzień? Czy przyjęli to jako jałmużnę? Ktoś im rzucił, nie masz żadnej wartości, ale ci daję? Czy może właśnie odnaleźli taką wartość w sobie, że ktoś dostrzegł te 11 godzin czekania i tylko godzinę pracy? Ktoś dostrzegł to, że nie mogli pokazać swoich właśnie kompetencji, nie mogli się przysłużyć, nie mogli nic zrobić. Ktoś dostrzegł to, że chcieli wykonać pracę i nie dostrzegł, nie mieli możliwości wykonać. Czy może widzą tą ogromną miłość, która jest dla nich, czy może do nich jakby zwrócona, którą mogą otrzymać. Czy może czują w sobie tą godność? Zrobiliśmy, co mogliśmy, więcej nie możemy. Czy jesteśmy w tej grupie osób, która po prostu po, powiedzmy, naszym dniu pracy, powiedzmy to 8-12 godzin, w zależności ile kto z nas przyzwyczajony jest pracować, mówi: No dobrze, zrobiłem, nie zrobiłem tego, co chciałem, ale jest teraz czas na odpoczynek. Zrobiłem, co mogłem, resztę oddaję Bogu. Czy jesteś raczej w grupie tych osób, które się zastanawiają, no dobrze, nie zrobiłem tego, to muszę jeszcze poharować, poharować i wtedy sobie zasłużę na odpoczynek, na jedzenie. Gdzie szukamy tej naszej wartości? W tym, co zrobimy? Czy w ogromnej miłości Boga, który ma względem nas i w naszym sumieniu? Jak myślisz?